Rozgość się w przestrzeni Nawi. Miło mi, że tu jesteś. Być może to czytanie będzie właśnie dla Ciebie. Weź głęboki oddech, otwórz serce i pozwól, by to przesłanie spotkało Cię dokładnie w tym momencie, w którym tego potrzebujesz. Zapraszam do słuchania. Raczki. Dla Was energią ogólną na grudzień jest sąd ostateczny. To potężna karta transformacji, odnowy, rozliczenia z przeszłością i drugich szans. Symbolizuje przebudzenie, uwolnienie się od starych karmicznych wzorców i przejście na nowy poziom świadomości. W tym miesiącu możecie odczuwać silną potrzebę zakończenia pewnego etapu życia i rozpoczęcia wszystkiego od nowa. To czas, kiedy decyzje z przeszłości przynoszą swoje konsekwencje, a wy macie szansę dokonać ostatecznego rozliczenia. Karta ta zachęca do wybaczania, puszczenia żalu i pełnej akceptacji tego, co było. Energia jest bardzo duchowa i bardzo transformująca. Poczujcie się, jakbyście zostali wezwani do życia pełnią i z nową jasnością celu. W pracy i finansach tarot podpowiada asa mieczy, dwójkę buław i rycerza mieczy. As mieczy wnosi energię jasności umysłu, prawdy, przełomu intelektualnego i nowych pomysłów. Oznacza to, że w kwestiach zawodowych zyskacie klarowność, której brakowało. Możecie podjąć ważną decyzję, która wymaga logicznego myślenia i szczerości. Dwójka buław to karta planowania, patrzenia w przyszłość, podejmowania decyzji dotyczących kierunku działania, a także partnerstwa lub współpracy. Sugeruje to, że macie przed sobą wybór ścieżki zawodowej lub finansowej. Planujecie kolejne kroki, patrzycie na horyzont i rozważacie opcje. Ostatni jest rycerz mieczy. Ten rycerz wnosi energię pośpiechu, bezpośredności, a czasem impulsywności i ostrej komunikacji. W kontekście pracy oznacza, że po podjęciu decyzji nastąpi bardzo szybkie, zdecydowane działanie. Ktoś lub wy sami wniesiecie do sytuacji zawodowej dużą dawkę energii, która może być nieco agresywna, ale skuteczna. Czas na realizację planów będzie krótki. Mamy więc tutaj jasność myślenia i planowanie prowadzące do szybkiego, zdecydowanego działania. W sferze rodzinnej mamy siódemkę mieczy, piątkę kielichów i dziesiątkę kielichów. Siódemka mieczy na początku wskazuje na pewne niejasności, unikanie konfrontacji, tajemnice lub poczucie, że ktoś nie jest do końca szczery. Może to dotyczyć was samych, partnera lub sytuacji rodzinnej, gdzie pewne tematy są zamiatane pod dywan, co powoduje brak zaufania. Kolejna jest piątka kielichów. To karta żalu, straty, skupienia się na tym, co poszło nie tak i poczucia rozczarowania. Sugeruje, że te niejasności doprowadziły do emocjonalnego bólu, smutku lub żalu za czymś, co zostało utracone w relacji. Możecie czuć, że coś się nie udało, że popełniliście błąd.
Na szczycie jest dziesiątka kielichów. To jedna z najpiękniejszych kart w tarocie. Symbolizuje pełne emocjonalne spełnienie, harmonię rodzinną, radość, poczucie wspólnoty i szczęśliwy dom. Sugeruje, że mimo wcześniejszych trudności, żalu i niejasności uda Wam się przejść przez ten proces i osiągnąć stan głębokiego szczęścia i satysfakcji w relacjach. Konflikty zostaną rozwiązane, a harmonia powróci. Podsumowując, mamy tutaj niejasności i żal w relacjach prowadzące do ostatecznego rozwiązania i osiągnięcia pełnego emocjonalnego spełnienia i harmonii rodzinnej. Dla singli tarot podpowiada króla buław, trójkę kielichów i czwórkę kielichów. Król buław to energia charyzmy, pasji, kreatywności, przywództwa i pewności siebie. W randkowaniu sugeruje to pojawienie się partnera, który jest dominujący, pewny siebie, pełen energii, a czasem nieco arogancki. To ktoś, kto wie, czego chce i działa z pasją. Trójka kielichów to karta świętowania, radości, spotkań towarzyskich i przyjaźni. Mówi, że ta relacja z osobą będzie lekka, przyjemna, pełna zabawnych spotkań, imprez i radości. To czas cieszenia się życiem towarzyskim. Ostatnia jest czwórka kielichów. To apatia, znudzenie, poczucie, że to nie to i odrzucenie możliwości. Sugeruje to, że po początkowej radości i pasji możecie poczuć znudzenie lub niedosyt. Może okazać się, że ten partner pomimo charyzmu nie jest dla Was wystarczająco głęboki lub że odrzucacie inne, lepsze propozycje. Radą na ten miesiąc jest cesarzowa. To symbol obfitości, płodności, kreatywności, natury i opiekuńczości. Twoja rada brzmi: skup się na tworzeniu, dbaniu o siebie i innych i czerpaniu radości z obfitości, która cię otacza. Bądź kreatywny, opiekuńczy i ugruntowany. Cesarzowa zachęca do połączenia się z naturą, dbania o swoje ciało i cieszenia się zmysłowymi przyjemnościami życia. Masz moc stworzenia piękna i dobrobytu. Wykorzystaj ją, żeby poczuć się spełniony i bezpieczny. Dziękuję Ci za to, że byłeś ze mną do końca tego czytania. Jeśli poczułeś, że te słowa były dla Ciebie ważne, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj kanał. Będziemy mogli spotykać się częściej. Twoja obecność ma znaczenie. Niech Ci się darzy.